Proszę uważać na ścieżce rowerowej, tak samo na parkingu i obiegając zalew, gdyż dzisiaj tam będzie ruch no, taki dość duży.
Wykorzystam jeden.
No wiadomo, że e, po drodze są punkty żywieniowe, tutaj mamy. Tak samo proszę się częstować, tam pod jednym drzewem jest e, skrzyneczka z topinamburem. Jak ktoś towarzy więcej na drzewie, prawda, taki ładny zegar, tam możecie popatrzeć, chyba dobrze chodzi, ewentualnie go ustawić. Kilometry są znakowane. I z drugiej, jak już będziemy po naszej stronie zalewu, mijamy, prawda, Costa del Hechło i dalej ośrodek Koralu. Za ośrodkiem Koralu są znaki w prawo w las i tam skręcamy i biegniemy w stronę Żyglina. I
Spodnie, bo ostatnio byłem w takich króciutkich spodniach i potem mnie
Jedź, bo cię gonią, Bartku!
Aaaa!
Maria, musisz linię mety przejechać.
No ale ja go dam na YouTube'a, ale jako prywatny.
Jej!